Cześć, witajcie panowie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was przegląd pierwszej tury promocji na Ekobiecej. Jednocześnie będzie dużo makijażu, ale sprytnie oczywiście przemycę Wam pielęgnację i zrobimy Get Ready With Me. Będzie peeling kwasowy, maseczka różana. A co dalej? Oczywiście zobaczycie, ale już Wam przemycę kilka fajnych informacji. Przede wszystkim będziemy testować nowe róże Ecocera. Słuchajcie, przepiękne kolory. Lambada i Flamingo akurat mi wpadły w ręce, a to są dwa kultowe kolory, także mam nadzieję, że zrobicie razem ze mną ten przegląd, a jednocześnie pokażę Wam, jak przedłużyć trwałość Bourjois Healthy Mix, kultowego podkładu rozświetlającego na bazie witamin, a jednocześnie cudownie nawilżającego, dodając odrobinę P S High Definition bardzo trwałego pudru. I jednocześnie dorzucimy kolor na usta. Także mam nadzieję, że skorzystacie z promocji między trzecim a siódmym marca. Pierwsza tura promocji na Ekobiecej, czas start, także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram. Słuchajcie, właśnie skończyłam trening, w związku z tym zaczynamy pielęgnację. Później oczywiście wyszczotkuję sobie ciało i skoczę pod szybki prysznic. I słuchajcie, gotowe. Ta opaska, muszę Wam ją od razu na samym początku filmu polecić, bo ja ją po prostu uwielbiam do filmu, w ogóle do pielęgnacji, to jest w ogóle sztos. Denicarte całe jedenaście złotych, ja Wam podlinkuję. Mam nadzieję, że będzie na Ekobiecej, albo też uproszę dziewczyny, żeby domówiły większą ilość, bo słuchajcie, ona jest po prostu rewelacyjna. E, dzisiaj w takim pięknym seciku ćwiczyłam, słuchajcie, od razu mam troszeczkę więcej energii. E, umyję sobie buzię i nałożymy sobie peeling, bo słuchajcie, właśnie, gdzie jest, gdzie mam jakkolwiek żel do mycia buzi, bo słuchajcie, mam dwa. E, jeden Skin Simply Nutrition, więc sobie umyję od razu buzię, bo on jest bardzo, bardzo delikatny. I przejdziemy do nakładania peelingu kwasowego. Słuchajcie, Ekobieca zrobiła, jak Wam wcześniej wspominałam, bardzo fajne rabaty, między innymi na markę Lynia, więc użyjemy ich słynnego, jednego z moich w ogóle ulubionych, oprócz destruktora peelingów kwasowych na buzię. I zadziałamy przede wszystkim rozjaśniająco, rozświetlająco, będziemy redukować świecenie, czyli to, co lubimy przy cerze problematycznej, tłustej, mieszanej i żeby się make-up utrzymał jak najdłużej. Ostatnio pisało się, że bardzo się przekonało się do peelingów kwasowych po moich filmach, także się cieszę, ponieważ to jest naprawdę cudowna forma złuszczania skóry. Jednocześnie bardzo ładnie stymulujemy tkankę i co ważne, pamiętajcie, żeby nakładać takie produkty na suchą skórę, więc ja chwilkę odczekałam. Najpierw nałożę sobie peeling kwasowy. Zwykle robię w ten sposób, że właśnie pojawia się peeling, później mam kawitację, następnie maseczkę, ale dzisiaj pominę kawitację, bo ostatnio robiłam. Jest to formulacja oparta na kwasie migdałowym, który przepięknie przede wszystkim rozjaśnia, bardzo ładnie złuszcza, niweluje wszelkiego rodzaju zaskórniki, rozszerzone pory. Mamy również kwas mlekowy, który w stężeniu do dziesięciu procent działa nawilżająco. Mamy kwas migdałowy i oczywiście mamy tutaj ekstrakt z maruli, cytryny, winogrona i ananasa, czyli troszeczkę enzymów, więc ciekawe połączenie. No i generalnie trzymamy sobie dziesięć piętnaście minut standardowo. Oczywiście, jeżeli macie skórę wrażliwą, to pamiętajcie, że peelingi kwasowe jak najbardziej możecie stosować, tylko uwaga, po prostu krócej. Peelingi kwasowe przede wszystkim pomagają utrzymać taki ładny, promienny wygląd skóry, bardzo ładnie wygładzają ją. W ogóle enzymatyczne kwasowe peelingi to są moje dwie ukochane formy. I co jest też ważne, redukują niedoskonałości, wszystko ładnie, słuchajcie, się oczyszcza, jeżeli chodzi o skórę, także tutaj mogę Wam polecić śmiało stosowanie właśnie tego rodzaju produktów, bo naprawdę moim zdaniem warto. I słuchajcie, w międzyczasie zrobię sobie szybki prysznic, więc wyszczotkuję skórę. Eee, ciała. W ogóle też sobie nakładajcie na chwilę na dłonie, cudownie wygładzi. Eee, ja zapomniałam na szyję, ale biorę prysznic, więc dzisiaj sobie tylko będę delikatnie złuszczać buzię, bo ja generalnie peelingi kwasowe też stosuję na przykład trzy cztery dni po aplikacji samoopalacza, ale na skórę twarzy aplikuję po prostu w wieczornej albo porannej pielęgnacji później kropelki brązujące, więc nie ma sprawy, ale szyję sobie e, zostawiam na razie. E, użyję tego żelu enzymatycznego. Bardzo mi w ogóle polecało się tą serię enzymatyczną z Tołpy. Podobno jest świetna. I tutaj akurat jest papaina, bromelina, keratolina, perlit, łupin kokosa. Intensywnie odświeża, odnawia i to jest, słuchajcie, ekstra wygładzenie, więc generalnie to nie wiem, czy to jest kwestia od razu nałożenia i zmycia, ale raczej tak. Nanieś żel peeling na wilgotną skórę i masuj do uzyskania delikatnej piany, następnie spłucz ciepłą wodą i stosuj rano i wieczorem w zależności od potrzeb. Bardzo prosty skład. Bardzo króciutki, więc naprawdę super. Bez S L S-ów. Zaraz zobaczymy, jak pachnie. Ho, ho, ale ładnie. Ale ładnie pachnie. Kok- kokosem i ananasem. Taki fajny, wakacyjny zapach, także dziewczyny sobie potestujemy. A więc szczotkuję ciało, wskakuję pod prysznic i nałożę sobie olejek e, ciasteczkowy, ale to pachnie jak czekolada generalnie od marki Nacomi, bo w ogóle marka Nacomi jest teraz na dużej promocji, także bardzo Wam polecam ogólnie sobie właśnie kupić masło do ciała, olejki. Ja w tej promocji, e, no oczywiście musiałam olejek. Zastanawiałam się nad malinową babeczką i tak trochę mnie kusiła, ale stwierdziłam, że okej. Więc sobie przetestuję sobie coś czekoladowego i słuchajcie, body mousse, to jest petarda. To jest tak fajne, miałam tak gładkie nogi, słuchajcie, warto sobie w ogóle zrobić peeling, nałożyć coś nawilżającego e, i dopiero później zamknąć takim musem, no cudowny. W ogóle przepięknie pachnie, jak e, on w ogóle jest taki bardzo zbity, gęsty. Fajnie się też rozprowadza.
Więc jak nałożycie sobie coś nawilżającego, taki lekki żel na przykład i później zamkniecie takim fajnym olejowym musem, to to super. W ogóle te wszystkie musy mi pasują, powiem wam szczerze, tylko banana nie lubię za bardzo, a wiem, że Wy bardzo lubicie banana. Nie wiem, ten zapach mnie drażni, ale to, zarówno ta malinowa babeczka, jak i ten olejek, to naprawdę super. Także to, jeżeli macie ochotę sobie coś kupić na promocji do ciała, a coś też taniego jednocześnie, takiego przeplatającego Waszą pielęgnację, to to będzie super. Dobra, szczotkuję, mam dziesięć minut, bo już pewnie chwilę do Was mówię, jak mam ten peeling, spłukuję i zaraz wracam. Bardzo lubię efekt po peelingu kwasowym, z uwagi na to, że skóra jest bardzo ładnie rozświetlona, redukujecie suche skórki, delikatne przebarwienia, no i co ważne, świecenie w strefie T, a przede wszystkim Wasza skóra jest zmiękczona, bardzo ładnie się prezentuje, chociażby przed wykonaniem makijażu, to Wam ułatwi przede wszystkim aplikację podkładu, ale pamiętajcie, że po zmyciu peelingu kwasowego należy nałożyć maskę łagodzącą. Ja wybrałam Nacomi. To jest maska, która przede wszystkim jest na bazie róży, w związku z tym będzie łagodzić, działać przeciwzmarszczkowo i jednocześnie jak macie na przykład problem z naczynkami, macie cerę właśnie naczyniową, to jak najbardziej będzie łagodziła. I co jest dla mnie niezwykle istotne po peelingu kwasowym, ona bardzo ładnie nawilża, ma taką lekko żelową konsystencję, leciutką, nie spływa Wam, gdzieś tam jej nie gubicie po drodze, ponieważ w czasie aplikacji na początku jest taką galaretką, a później dosłownie się przykleja do skóry, bardzo ładnie też rozprowadza i cudownie nawilża. Także piętnaście minut jeszcze dodatkowo z maseczką posiedźcie. Cały ten rytuał możecie oczywiście wykonać wieczorem, też mamy takie wskazanie, ponieważ peelingi kwasowe, jeżeli nie zabezpieczycie później skóry na przykład filtrem przeciwsłonecznym, mogą powodować delikatne przebarwienia, więc tutaj unikamy takich produktów przy porannej pielęgnacji, ale peelingi kwasowe jeszcze mają jedną bardzo ważną funkcję. One przede wszystkim redukują zaskórniki. Ładnie też oczyszczają pory. Naprawdę skóra jest taka przepięknie rozświetlona, także dla mnie genialne połączenie właśnie peelingu kwasowego i maseczki łagodzącej. W związku z tym, że marka Bourjois jest teraz na promocji, pokażę Wam podkład, który jednocześnie niedługo będzie w zestawieniu produktów rozświetlających na kanale Ekobiecej. Bardzo mi się spodobała ta formuła, mam wrażenie, że jest troszeczkę zmieniona. Ładnie pachnie ten podkład i co ważne, jest leciutki. Ja dzisiaj takiego makijażu potrzebuję, więc nałożę sobie podkład i jeżeli chodzi o kolor, to mam jeden z tych ciemniejszych, dokładnie pięćdziesiąt trzy W Light Beige. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że sama w sobie formuła mi pasuje, bo ten kosmetyk jest bardzo leciutki. Przy odpowiedniej aplikacji ma takie, powiedziałabym, że średnie krycie w kierunku lekkiego, ale on po prostu nie będzie Waszej skóry obciążał. Jednocześnie ma witaminy. Tutaj ja sobie na przykład cenię takie dodatki w podkładach, bo mamy dodatkową witaminę C, B pięć i witaminę E. Jest to produkt też wegański, także jeżeli Wam zależy na wegańskich formułach, to tutaj w podkładzie Bourjois Healthy Mix jak najbardziej to znajdziecie.
Kolorystyka też jest bardzo ładna, mimo że ja, słuchajcie, aplikowałam samopalacz, to ja mam wrażenie, że ten podkład się po prostu sam wtapia. Krycie, tak jak mówię, można delikatnie stopniować. Możecie sobie nałożyć taką delikatną drugą warstwę. Kosmetyk też nie będzie Wam się wyświecać, także tutaj na spokojnie możecie sobie przede wszystkim dołożyć te newralgiczne miejsca, bądź po prostu pracować korektorem. Ja oczywiście to zrobię w okolicach pod oczami, ale ja go zostawię tak jak teraz, czyli nie będę dokładać kolejnej warstwy, po prostu zostanę przy jednej takiej delikatnej, ale już zobaczcie, skóra bardzo ładnie też wygląda. To jest takie podkreślenie jakby pracy, którą wcześniej wykonałyście, czyli właśnie peelingu kwasowego, delikatnej maseczki, bo skóra już na tym etapie jest bardzo ładnie oczyszczona, rozświetlona, więc wystarczy nałożyć odrobinę podkładu i tak naprawdę praca wykonana, jeżeli chodzi o ujednolicenie. Zobaczcie, ten podkład naprawdę bardzo ładnie wygląda, promiennie, jednocześnie fantastycznie rozpromienia, tak rozświetla skórę, ale to nie jest taki nachalny sposób, że zobaczcie, no nie jest tłusty, więc moim zdaniem będzie Wam odpowiadał na takie już troszeczkę cieplejsze miesiące, a mam nadzieję, że już niedługo takie przyjdą. I na pewno się ucieszycie, ponieważ marka LAMEL również jest na promocji, nasz ukochany korektor Skin Smart i to jest akurat kolor, który ja bardzo lubię, czterysta dwa i zamówiłam sobie w zapasie. Nowe opakowanie, stare, słuchajcie, czeka na wykończenie. Bardzo fajna, przyjemna kuleczka. Aplikuję równomiernie jednocześnie korektor, ale później możecie wklepać paluszkiem. To jest korektor rozświetlający z takim, no nie powiedziałam, że delikatnym kryciem, bo on co ma przykryć, to przykryje i możecie go rozprowadzać za pomocą gąbeczki albo za pomocą takiego pędzelka. Ja mam akurat, to jest mój ulubiony pędzel Hakuro J trzysta osiemdziesiąt. Wiem, że też go sobie pozamawiałyście na Ekobiecej, także jeżeli macie ochotę, to, to jest po prostu najlepszy pędzel ever, jaki miałam. On cudownie rozprowadza kremowe produkty. W pudrze też, ja słuchajcie, nim nakładam praktycznie wszystko. Także teraz przejdę do aplikacji bronzera i zaraz do Was wracam, tylko kwestia, czy go zrobię delikatne konturowanie na mokro, a teraz nałożę puder i muszę Wam powiedzieć, że ten puder utrwala dosłownie wszystko. Ja już go sobie troszeczkę wcześniej testowałam e, i to jest Paese, dokładnie High Definition Transparent Loose Powder. Nie ma koloru, także tutaj możecie sobie po prostu e, kupić go w ciemno, bo on generalnie jest uniwersalny. On nie jest ani za ciemny, ani za jasny. Ja go sobie troszeczkę wysypę na wieczko i ponownie sięgam po ten sam pędzelek, ponieważ on bardzo ładnie gruntuje ten makijaż. Nie wiem, czemu ja zawsze zaczynam od brody. Nie wiem, czy broda mi się najbardziej świeci, czy jakoś mi najbardziej na niej zależy, czy po prostu jakoś intuicyjnie idę w górę, bo zawsze sobie pudruję najpierw brodę, nos, a później resztę. Chociaż kiedyś zaczynałam chyba od czoła. Nie wiem.
Także teraz sobie konturuję strefę T. Słuchajcie, Ksawery się kuruje przed naszym wyjazdem i po prostu ma takiego głoda, zjadłby wszystko. Co pięć sekund, przed chwilą jadł zupę, teraz je placuszki. Także dajcie znać, czy u Was wszystko w porządku, bo naprawdę jest podobno pogrom, pogrom. U mnie wszyscy w pracy. W ogóle zobaczcie, jak ten ym, puder bluruje. Cudownie to robi, naprawdę jest fantastyczny. On, wiecie co, na początku wygląda trochę tak sztucznie na twarzy, ale później jak się wtopi w podkład, petarda. Makijaż wygląda przefantastycznie. Jeszcze jak macie taki delikatny podkład, jak na przykład Bourjois, to on go bardzo ładnie ugruntuje. Także jeżeli macie coś lekkiego w domu i tak sobie myślicie o pudrze i chcecie bardziej kryjący, taki bardziej właśnie, ciężko może na jakieś wyjścia, to ten puder jest naprawdę genialny, genialny, bardzo fajny, taki troszeczkę inny niż wszystkie i faktycznie bardzo ładnie, bardzo ładnie bluruje. Także high definition, no powiem Wam szczerze, ja jestem w ogóle bardzo, bardzo zaskoczona. Słuchajcie, teraz nałożymy sobie bronzer. Ta marka nie jest na promocji, ale warto sobie kupić ten bronzer, już Wam go ostatnio też pokazywałam w ulubieńcach. Krąży, krąży, słuchajcie, bo on jest naprawdę no, genialny. Ja przynajmniej uwielbiam. Oczywiście P S też ma różne, słuchajcie, bronzery, ale ja mam swojego absolutnego faworyta. Także słuchajcie, nałożę sobie na całą buzię, wykonturuję delikatnie i za chwilkę wracam. Wiecie co, tak generalnie patrząc na każdy z tych odcieni, mi się podoba i ciężko mi stwierdzić, który ładniejszy. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę, to na przykład, już Wam mówię, ponieważ tutaj mamy kolorki, Lambada, czyli ten, jest bardziej taki brzoskwiniowy, natomiast Flamingo bardziej różowy. Także to Flamingo, to Lambada, zobaczcie sobie. No dla mnie są to przepiękne kolory. Ten już nosiłam, więc go znam. Więc teraz się zajmę troszeczkę bardziej e, Lambadą. Tak, piękny kolor. Podobnie nasz pędzelek. I słuchajcie, to jest w ogóle taki delikatnie koralowy odcień. On będzie przepiękny do, e, dla skór, które mają taki ciepły odcień, ponieważ on przepięknie rozpromienia, ale faktycznie jest taki ciepły, taki właśnie koralowy, taki delikatnie brzoskwiniowy. On, słuchajcie, przepięknie naprawdę rozpromienia, ale uwaga, użyjemy go również na powiekę. Jako, słuchajcie, cień. I sobie go rozprowadzimy na powiece.
I on właśnie sprawi, że będziecie wyglądać świeżo, tak nienachalnie, a jednocześnie będziecie miały taki ładny, brzoskwiniowy odcień na powiece. Ja bardzo lubię takie makijaże, bo one są delikatne, lekkie i przede wszystkim świeże. W międzyczasie zrobiłam kreski i uwaga, troszeczkę do nich wracam. E, ja wiem, że bardzo je lubicie, natomiast e, powiem Wam tak, no, przygoda z kreskami e, jest bardzo prosta, jeżeli się kontynuuje codziennie takie właśnie kreski. Też mi pisałyście, że e, jak najbardziej wszystko kwestia wprawy. E, dlatego też ja chyba wracam do tych kresek. E, testuję sobie troszeczkę nowy kształt, e, inne wyciągnięcie, więc mam nadzieję, że będzie ok. To jest Variety Eyeliner od marki Eveline. Bardzo dobry i gdzieś tam patrzył na mnie i w końcu się na niego skusiłam. Wytuszuję rzęsy LAMEL pięć X L Volume Mascara. To też jest bardzo fajny tusz, on e, w ostatnich testach się pojawiał, więc stwierdziłam, że Wam po prostu pokażę taki już sprawdzony kosmetyk, ale właśnie nie wiem, czy jesteście zwolennikami, jak na przykład zrobi Wam się kropka od razu rozcierania, czy czekania, aż troszeczkę przeschnie. Natomiast ja chyba wolę usunąć ten pro-, produkt od razu, bo ja znam siebie i wiem, że zapomnę. Może to po prostu ułatwia zawsze mi od razu usuwanie z powieki. Sam sobie to już bardzo ładnie rozdziela, tylko właśnie trzeba uważać, bo ma grubą szczoteczkę, więc jak macie bardzo, bardzo dużo rzęs, to nie wiem, czy nie będzie Wam ich sklejał, ale jak właśnie chcecie zwiększyć ich objętość, a macie troszeczkę mniej rzęs, ja na przykład ostatnio właśnie zauważyłam, że znowu potrzebuję odżywki, to ten tusz jest naprawdę fajny i bardzo ładnie też wyciąga, tak ponad tą kreskę linera, więc na tym mi chyba najbardziej zależało. Słuchajcie, mam dwa delikatne produkty, tak naprawdę trzy, ale jedno, jeden produkt jest kontynuacją Miss Beauty od marki Golden Rose, który bardzo, bardzo lubię. Ja mam wersję Strawberry, natomiast e, zamówiłam sobie wersję Cherry e, i to jest jakby kolejna sztuka tego olejku. Ja w ogóle używam go hurtowo zawsze, jak wykonuję sobie makijaż, więc Wam pokażę, jak on wygląda na ustach. Bo zawsze mnie irytują te opakowania, słuchajcie, ale damy radę. Ciekawe, jak wygląda właśnie wersja wiśniowa. Pięknie pachnie, ojejku, ale pięknie pachnie. Ciekawe, czy będzie zmieniał kolor ust na taki właśnie, o, już widać. Już słuchajcie, coś się dzieje.
To taki delikatny, czerwony. No fajna sprawa, w ogóle one tak cudownie, mam wrażenie, że zabezpieczają usta. Bardzo fajny olejek, także one są w super cenie, to jest jeden z moich absolutnych faworytów, ale słuchajcie, odkryłam coś nowego z Golden Rose, czyli Mega Shine trzy D Lip Gloss i to jest tak kozacki kolor, że Wy go musicie mieć. Zresztą właśnie, jaki to jest kolor, już Wam mówię. O, jest sto dziesięć, sto dziesięć. Jeju, jaki to jest piękny kolor. Ja ostatnio, słuchajcie, właśnie miałam na wyjście. Dużo osób się mnie pytało, co mam na ustach. To jest taki nienachalny błyszczyk. On nie ma takiego dużego krycia, ale wygląda obłędnie, obłędnie. I słuchajcie, jak na przykład nakładacie sobie na jakąś pomadkę matową, to to już w ogóle jest czad. Zobaczcie, jaki fajny kolor. No i tak naprawdę makijaż gotowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taka propozycja e, dziennego makijażu. Zobaczcie, Bourjois. Jeżeli chodzi o połączenie z Paese, jest o wiele bardziej trwały. Często narzekacie, że Bourjois jest lekkim, fajnym podkładem na co dzień, ale czasami potrzebujecie troszeczkę przytrzymać go na jakieś wyjście, gdzieś tam macie coś do załatwienia, więc on nie do końca Wam się utrzymuje przez cały dzień, więc to jest kwestia czasami dodania po prostu odrobiny jakiegoś kryjącego i przedłużającego make-up e, pudru. Także Paese High Definition jest naprawdę bardzo dobry. Ja powiem Wam szczerze, że jestem absolutnie zachwycona. E, także słuchajcie, dołożę sobie w ramach rozświetlacza jeszcze na e, policzki nasz taki, myślę, że hicior tego makijażu, czyli Paese Diamond Eyeshadow. I to jest, słuchajcie, cień. To jest taki, słuchajcie, cień, który jednocześnie może Wam służyć jako rozświetlacz. On przepięknie wygląda w ogóle na powiece. Jeżeli nie lubicie kolorów, to to jest taki, um, ja nie wiem, jak to nazwać, cielisty z połyskiem. On jest naprawdę bardzo ładny, taki lekki brąz, ale na powiece to wygląda naprawdę niezwykle delikatnie i to samo dzieje się w przypadku e, Waszych policzków. On jest jednocześnie rozświetlaczem, jednocześnie takim e, produktem, nie wiem, mam wrażenie, że wykończającym makijaż. E, także to jest, słuchajcie, sekret dzisiejszego makijażu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, a ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że do kolejnych filmów jeszcze Wam się troszeczkę oddalę, żebyście zobaczyły całość, ale naprawdę bardzo mi się to podoba i jest to niezwykle szybki i prosty make-up. To jest tak naprawdę mój make-up codzienny. Zmieniłam tylko e, podkład, bo pytało się mnie o coś lekkiego, a przy okazji Bourjois naprawdę przeszedł ostatnio mnie falę testów, e, więc niedługo będziecie mogły też na Ekobiecej zobaczyć e, top sześć podkładów rozświetlających. A myślę, że to będzie naprawdę bardzo ciekawe zestawienie. Zresztą ja jestem ogromnie zadowolona z tego testu, więc tym bardziej mam nadzieję, że zajrzycie na kanał Ekobiecej i będziecie subskrybować na bieżąco, żeby też przy okazji może obejrzeć mój kolejny film. Także ja się z Wami żegnam, subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!